Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Słowo dzisiejsze to nie martwcie się. Gdy byłem dzieckiem, nie mogłem tego zrozumieć, dlaczego świętujemy Boże Narodzenie, a na drugi dzień yy, yy, wspominamy męczeństwo Szczepana. Było to dla mnie jakieś po prostu niezrozumiałe. Ale dzisiaj, modląc się tym słowem, nie martwcie się, yy, no, dotarło do mnie nic innego jak to, że. Życie jest życie, po prostu, od narodzin do śmierci, ma swój naturalny rytm, są w nim piękne i trudne chwile, ale to, co jest najpiękniejsze, to od momentu, gdy Bóg przyjął ludzkie ciało, wybrzmiewa: to nie martwcie się, to znaczy cokolwiek byście przeżywali, od narodzenia po szczęścia aż do męczeństwa, czy do biczowania, ukamienowania przez życie, przez problemy, przez innych ludzi, to nie martwcie się, bo ja jestem z Wami. I to jest naprawdę cudowna nowina i naprawdę jest ona wynikiem Bożego Narodzenia. Nic się nam tutaj dzisiaj nie kłóci. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i jeśli macie jeszcze chwilę, to dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz, udostępniajcie. Niech ktoś jeszcze posłucha o tej dobrej nowinie.